Raz, raz. Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie wszystkich Państwa na festynie rodzinnym zorganizowanym przez trzy sołectwa. Sołectwo Wiórek, sołectwo Czapury, sołectwo Babki. Witam pana sołtysa, pana Artura Silskiego, sołectwo Czapury. Pan sołtys Babek, pan Krzysztof Kłak kazał przeprosić, niestety ma jakieś tam spotkanie rodzinne, ale był przez chwilę, życzył nam wszystkiego dobrego, kazał się świetnie bawić, także od niego też przekazujemy wszystkiego dobrego. Chcieliśmy tutaj w skrócie e, powiedzieć, co się dzieje. Przywitanie e, nastąpiło. Kilka słów o dzisiejszej naszej imprezie. Serdecznie zapraszamy do wszystkich atrakcji, które postaraliśmy się zorganizować. Dzieci się świetnie bawią. Kilka słów o dzisiejszych jeszcze następnych atrakcjach. Wkrótce dowiedzą się Państwo szczegółów na temat strzelnicy, która tam znajduje się w dole świetlicy. Będzie zorganizowany konkurs, turniej strzelecki. Szczegóły będą wkrótce podane. Mamy przygotowane dla Państwa nagrody. Oprócz tego jeszcze chciałem, przepraszam bardzo, przywitać panią Ewę, oczywiście Wiestin, który nas tutaj wspiera zawsze w organizacji. Bardzo przepraszam. Chciałem zaprosić dzisiaj Państwa do środka na zwiedzanie wyremontowanej wewnątrz naszej świetlicy Starej Hydry. W środku y, przygotowane jest przez Państwa Sadowskich, tutaj, tutaj proszę się wernisaż, o którym może już bliżej parę słów opowie pan Jurek, co to tam jest przygotowane. Ja przekażę mikrofon, proszę bardzo.
Dzień dobry Państwu. Wraz z sołtysem chcielibyśmy w dniu dzisiejszym otworzyć oficjalnie galerię Stara Hydra. Mamy nadzieję, że co jakiś czas, nie wiem, co parę miesięcy odbywać się będą tutaj wystawy malarstwa, rysunku, fotografii, może rzeźby. Zachęcamy Państwa do udziału w tym. Dzisiaj po raz pierwszy odpalamy wystawę pod tytułem Ptacy, czyli sąsiedzi.
Ja tylko chciałem wspomnieć, że tam pod bramką obok namiotów znajduje się stoisko Koła Gospodyń Wiejskich. Witam. Jest kiermasz książki, na który też serdecznie zapraszamy. I o czymś jeszcze, Piotrze, mieliśmy wspomnieć? Chyba nie. Życzymy miłej zabawy i oby nie padało.
Dobrze, ja tylko chciałam powiedzieć, że jak zwykle na festynach, które organizujemy tutaj na Hydrze, mamy małe rękodzieło dla młodzieży i dzieci. I jak panie mają ochotę, to też zapraszamy. Jeżeli któryś pan lubi, to też nie wygonimy.
Szkła jeszcze do mam jeszcze
Ostatnie co było, to Eternalsi chyba, czy coś takiego.
Wielkie, wielkie brawa. Jestem ciekaw, czy decyzja została podjęta.
Drogie dzieci, jeszcze jeden kawałek, bo nam się tak podobało. Trudno nam ocenić.
Tak jest.
I teraz przysiady. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. No.
Bardzo ciężko nam wybrać, prawda, Arturze?
Bardzo ciężko.
W związku z tym postanowiliśmy,
Że każdy, kto tańczył, dostaje nagrodę. Zapraszam, zapraszam w kolejce.
Zapraszamy.
No widzicie, ale wam się udało. Z trzech nagród zrobiło się cały worek.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Dzień dobry, dobry wieczór. Moi drodzy, jest mi bardzo miło, jest mi bardzo przyjemnie. Bartek Wrona z tej strony. Kto mnie nie zna?
Wielkie brawa!
Kto mnie nie zna, zawsze może sobie wygooglować, nie?
Ja wiem, że młodzież się tak patrzy, co to za facet, co to za przystojny, młody człowiek. Ale nie.
Piękny i młody.
To teraz, czy ja mogę tak? O, mogę tak.
Jeszcze może. Już nie.
Już, już nie. Dobra. Starsi. Są starsi? Rączka do góry. A są zakochani? Nie, no moja droga. Będziemy się dzisiaj bawić. Dobra. Czy jesteście gotowi? Nie, tak nie będziemy się bawić. Czy jesteście gotowi? Jesteście gotowi? No! Ale zaczniemy od wolnej piosenki. Kto zna barwy szczęścia? Rączka do góry. Przecież ty nie znasz, dziewczynko. Kto zna? Znamy. Jesteśmy gotowi? Śpiewamy? Uwaga. Trzy, cztery.
Ry. No i co? No wy!
No to...
My sprawdzamy, czy umiecie śpiewać.
To za chwilę, to za chwilę. Gotowi? Proszę. Nad miastem wstaje nowy dzień. Co przyniesie dzisiaj nam? Radość czy kilka gorzkich łez? Czy coś odmieni w nas? Może los uśmiechnie się mimo naszych win. Podpowie nam, jak dalej żyć. I uwaga, kto zna, to śpiewa? Szczęście zwykle różne barwy ma. Nie każdy o tym wie. Nie wystarczy nawet dobry plan, by życie miało sens. Chociaż czasem wszystko jest nie tak, to nie poddawaj się. Szczęście zwykle różne barwy ma. Przed wami, a zapomniałem powiedzieć, nowy dzień. Przed wami szczęście zwykle różne barwy ma. Nie każdy o tym wie. Nie wystarczy nawet dobry plan, by życie miało Chociaż czasem wszystko jest nie tak, to nie poddawaj się. Szczęście zwykle różne barwy ma.
Przed wami!
Szczęście zwykle różne barwy ma. Nie każdy o tym wie.
Chodziłem z nim do podstawówki. Osiem lat. Moi drodzy, przed wami Bartek Muzalewski. Gdzie jest Bartuś?
Bartek, zapraszamy cię na scenę.
On nawet nie wiedział, bo on hamburgery teraz robi, ale uwaga. Bartek Muzalewski przed wami, wielkie brawa dla niego! Hej!
Ty mnie wykończysz kiedyś tu.
Słuchajcie, znamy się na... <laughs> od podstawówki, nie?
Dobry. Ja chciałem powiedzieć, że tak
To jest mój człowiek. Wielkie brawa dla niego!
w podstawówce było tak, że zawsze było Bartek, to pani dyrektor, tylko nie wiadomo było który, nie? I teraz pytanie. <laughs> No tak właśnie on tak wygląda, że niby nie, słuchajcie, a tak naprawdę to coś swoje za uszami ma. Co pośpiewaliście dzisiaj? Ile poszło było utworów dzisiaj?
A ty w ogóle nie słyszałeś?
Ja słyszałem tylko, że jest imprezka.
No jak zawsze.
<laughs> Nie wiem, czy to jest, czy dobrze słyszałem?
Słuchajcie, moi drodzy, bo Bartek jest bardzo zarobionym człowiekiem. Nie? Więc naprawdę, uwierzcie mi...
Z końcówką na onym.
<laughs> Ale wiem jedno. Dzisiaj jego żony nie ma. To będzie się działo dzisiaj. Ja też szybko nie wrócę.
Dziękuję, do widzenia.
<laughs> Uwielbiam gościa.
Słuchajcie, bawcie się dobrze, póki jest Bartas, niech śpiewa, niech się bawi z wami ee, i co, no miłego wieczoru wam życzymy dzisiaj.
No i oczywiście zapraszamy na kiełbaski i te...
Hamburgery, burgery.
Mój człowiek. A teraz...
Ty jedna na milion, oh, no. Ty jedna na milion, oh.
Gdzie macie ręce? Hej!
Miłość szuka, by odnaleźć cię. Miłość może dopaść nas każdego dnia. Czekam więc, gdy znów pojawi się znak z nieba, znak, że to dziś. Ty jedna na milion, na całe życie. Ty jedna zwyciężysz, ty będziesz na Ty jedna na milion, na całe życie. Tej nocy zabłyśniesz i będziesz na szczycie.
Daj trochę.
Nie wiedziałem, że odnajdę cię.
Że odnajdę się, oh yeah!
Każdy szuka kogoś, kto odmieni los. Nadzieja pojawiła się i świat, cały świat zmienił bieg. Jesteś odpowiedzią na modlitwę mą, tą jedyną wyjątkową wiem. O, w mojej głowie pozostanie jeden sen. Znak z nieba, znak, że to ty. Jedna na milion, na całe życie. Ty jedna zwyciężysz, ty będziesz na szczycie. Ty jedna na milion, na całe życie. Tej nocy zabłyśniesz i będziesz na szczycie. Ty jedna na milion, milion. Ty jedna zwyciężysz, ty jedna na milion, milion. Ty jedna zwyciężysz.
To tak, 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 hej!
U twoich stóp właśnie dziś po prostu leży cały świat. Tak, ja wiem, jest zawsze w tobie wielki czar.
Jesteś najlepsza, to twoja gra, musisz wierzyć, że z miliona tylko ty.
Dzisiaj wszystko ma inny smak.
U twoich stóp to właśnie dziś po prostu leży cały świat.
Tylko sobą bądź, bo teraz wiele możesz dać.
To twój cel, na zawsze będziesz trwać. Czy kochani macie ręce? Ale nie. My tu będziemy śpiewać. Czy jesteście gotowi? No ja tu mam drużynę. Jesteście gotowi? Jest wieczór? Jest impreza? Jest wieczór. Jest impreza.
No jest wieczór.
Nauczcie się tekstu. Uwaga. Trzy, cztery. Gdzie macie ręce? Hej! Raz, dwa, trzy i wieczór. Jest impreza i jest wesoło. W tłumie bawimy się i wszyscy razem wypijmy zdrowie i niech ten wieczór dziś już nie kończy się. Wchodzę do klubu, patrzę w oczy twe, a ty z daleka dręczysz ciało swe, yeah. Podchodzę bliżej, bo chcę poznać cię. Ty jednak mówisz do mnie. Ja? Zapomniałem tekstu.
Raz, dwa, trzy i wieczór. Jest impreza i jest wesoło. Tu nie bawimy się i wszyscy razem wypijmy zdrowie i niech ten wieczór dziś już nie kończy się. Teraz wy rączki do góry, uwaga! Wszyscy razem! Hej! Gdzie macie ręce? Wieczór, jest impreza i jest wesoło, tu nie bawimy się i wszyscy razem wypijmy zdrowie i niech ten wieczór dziś już nie kończy się. Wieczór, jest impreza i jest wesoło, tu nie bawimy się i wszyscy razem wypijmy zdrowie i niech ten wieczór dziś już nie kończy się.
Życzę wam pięknych, kolorowych snów! Proszę!
Pozwól mi świecić, kiedy słońca brak, być nadzieją, gdy szukasz dnia. Kolorowe sny, kiedy ja dotykam ciebie, zwariowany świat, kiedy w nas tańczy pragnienie. Kolorowe sny, kiedy ja dotykam ciebie, zwariowany świat, kiedy w nas tańczy pragnienie.
Hej!
Dotykam ciebie,
hej! Wiruje cały świat, hej!
Jestem pragnieniem,
hej!
Pokaż mi niebo, a wtedy ja będę tęczą, gdy otworzysz swe oczy. Pozwól mi świecić, kiedy słońca brak, być nadzieją, kiedy szukasz pomocy. Dla mnie ty, ja dla ciebie, we mnie ty i w nas. Kiedy wszystko proste jest jak dawniej i wiecznie będzie trwać ty i ja.
Hej!
Kolorowe sny, kiedy ja dotykam ciebie, zwariowany świat, kiedy w nas tańczy pragnienie. Kolorowe sny, kiedy ja dotykam ciebie, zwariowany świat, kiedy w nas tańczy pragnienie.
Hej! Głosik oni, uwaga! Hej! Jeszcze raz. Hej! Tak jest! Hej!
Pokaż mi niebo, a ja będę tęczą kolorów z tego dnia. Pozwól być blisko i świecić dla ciebie. Na zawsze będę w tobie, ty we mnie i my w nas. Dla mnie ty, ja dla ciebie. Dla mnie ty i my w nas. Kiedy wszystko proste jest jak dawniej i wiecznie będzie trwać ty i ja. Raz, dwa, trzy i... Kolorowe sny, kiedy ja dotykam ciebie. Zwariowany świat, kiedy w nas tańczy pragnienie. Kolorowe sny, kiedy ja dotykam ciebie. Zwariowany świat, kiedy w nas tańczy pragnienie. Hej! Dotykam ciebie! Hej! Tak wiruje cały świat! Hej! Jestem pragnieniem! Hej! A jest! Kolorowe sny, kiedy ja dotykam ciebie. Zwariowany świat, kiedy w nas tańczy pragnienie. Kolorowe sny, kiedy ja dotykam ciebie. Zwariowany świat, kiedy w nas tańczy pragnienie. Pozwól mi świecić, kiedy słońca brak.
Zapraszam bardziej na parkiet dorosłych. Spróbujemy klimat lat osiemdziesiątych przypomnieć.
When I feel time's right and you stand by my side, and the love you give to me makes my heart beat. When my fancy's blown away, but my feelings make me stay. I see the fire in your eyes, what make my heart beat. Do it, you do it, night and day. You're my all-time lover. Do it with you, do it anyway. Like there is no other. Touch by touch, you're my all-time lover.
Come on, ça va.
Comme si, comme si, comme si, comme ça. Tu ne comprennes à l'amour. Rester ami, rester toujours. Comment ça va? Comme si, comme si, comme si, comme ça. Tu ne comprennes à l'amour. Rester ami, rester toujours. Comment ça va? Comme si, comme si, comme si, comme ça. Tu ne comprennes à l'amour. Rester ami, rester toujours.